Mateusz Kaniowski, razem ze mną Paweł Jóźwiak, cześć.
Serdecznie chciałem powiedzieć, że mówiłem, że daję tylko jeden zbiorowy wywiad, ale z uwagi na to, że Mateusz jako jedyny we mnie wierzył, cały czas był obiektywny i mnie wspierał jak tylko mógł, to robię tutaj wyjątek i cofnąłem się z szatni i przyszedłem tutaj właśnie dla niego, także chciałem ci z tego miejsca serdecznie podziękować.
Dziękuję. Jesteście zawodnikami porówno, nie ma znaczenia kto jest skąd.
Dzięki, Jasia.
Paweł, co się
Dzięki V C sześć. Witamy wśród wilków. Au!
wydarzyło w twoim głowie na tym końcu? Ja zaraz powiem, jak to
A skąd ty wiesz, anonim z biura Fame, że sprzedało się około czterysta pay-per-view? Napisz na Instagramie, zobaczę, ktoś ty.
wyglądało z, pers- z perspektywy widza, komentatora, natomiast wiem, że ty inaczej to wszystko widzisz.
Nie no, widzę inaczej, bo ja, ja nigdy bym się nie poddał, tak? Bo to jest, tak jestem wychowany i tak dalej, że poddać się to dla mnie jest najgorsza w ujma w honorze. Ja mogę tam zdechnąć w tej klatce, zżygać się za przeproszeniem, zemdleć, ale na pewno nie poddać się. I było tak, trzecia... Po pierwszej rundzie sędzia Jarosz mi się pyta, czy chcę walczyć. Mówię tak, walczymy. Po drugiej rundzie pyta mi się, czy chcę walczyć. Ja mówię tak, odwraca się do Boxdela, coś tam gada, odwraca się do mnie i zobaczył, że trzymam szczękę w ręku. I w ręce. I mówi, że przerywa walkę. Tak? Że, że nie ma chęci. Ja mówię, czemu? Że ja chcę walczyć. Nie?
Natomiast yy, z mojej perspektywy widziałem powtórki, wyglądało to tak, że sędzia zapytał: Paweł, walczysz? Popatrz na mnie proszę. I ty pokazałeś nie i w tym momencie pokazał stop, a ty wtedy włożyłeś po jakichś dwóch sekundach.
Nawet
I właśnie o to chodzi, nie? Ja, ja... Czekajcie, ja zobaczę, może mi Jarosz odpisał. Mu z godzinę temu wysłałem zapytanie. Bo dużo jest spekulacji teraz, nie? Natomiast w transmisji nie było słychać pytania. I wydaje mi się, że tutaj na razie nie ma co spekulować, o, o co był pytany, bo mógł być pytany na przykład yy, czy chcesz kontynuować walkę? Nie. A mógł być pytany, przerywamy walkę? Nie. Ale to są już dwa zupełnie inne sensy. I na razie lepiej poczekać, bo to było pełno kamer, więc na pewno jest nagrane to pytanie, o co go Jarosz zapytał, że on kiwnął głową, że nie. Bo było widać, że on kiwa coś głową, że nie. I teraz pytanie, jakie było, jakie było pytanie, nie? Bo może był na przykład zapytany, czy Wardęga według ciebie w, w tym sezonie będzie grał inną postacią niż Warwick? I on nie. Nie znamy na razie pytania. E, ale na pewno jest nagrane, dlatego e, być może Jóźwiakowi się coś pojebało w głowie, a być może nie. No zobaczymy. Ja na, dlatego teraz nie będę się na ten temat wypowiadał, bo nie mamy wszystkich danych. A wystarczy, żeby pokazali yy, to nagranie, nie? O co pytał. Mówicie, że jest wywiad z Jaroszem.
Zresztą w walce wieczoru, po walce wieczoru dyskwalifikacja Pawła Jóźwiaka
O, dobra, tutaj gadał Jóźwiak, okej. Okay. Paweł Tony, witamy wśród wilków. Au!
też nastąpiła na, na to, że, że nie reagował na komendę, żeby, żeby włożył ochraniacz do buzi i zaczął rundę.
Jeszcze było pytanie, czy chce walczyć, kiwnął głową, że nie, więc no, nie ma ratunku. Jak przerwałem walkę, no to nagle te, potrafił włożyć ten ochraniacz, no i
A, czyli chodzi o to, że nie wkładał ochraniacza, no i podobno było pytanie, czy chcesz walczyć? I ten powiedział, że nie. No to Fame może właśnie, bo a Jóźwiak gada, że, że było na, że y, chciał walczyć i nie, nie kojarzy chyba takiej sytuacji on. Więc właśnie Fame teraz ma łatwą odbitkę do Jóźwiaka, że może po prostu pokazać nagranie, nie? Bo tam było pełno kamer. Ja jak byłem w Fame'ie, to dostawałem całość plików. Tam w chuj tych terabajtów było i tam niektóre kamery są całkowicie z dźwiękiem, te pliki, i no to na pewno mają to.
takie szukanie kontrowersji, mówię, to, to nie jest nic, e, nic dobrego ze strony osoby, która prowadzi sportową też
<laughs> A właśnie, a może Jarosz pytał, jesteś tym włodarzem Prime? A Jóźwiak nie. <laughs> W ten sposób może. A faktycznie, śmiesznie.
organizację, no, no i tyle, no mówię.
Tam właśnie w tej ostatniej walce padło pytanie do Pawła Jóźwiaka, czy o chęci kontynuowania walki, była odpowiedź nie?
Było kiwnięcie głową zaprzeczające, no ale przede wszystkim dla mnie już sygnałem do, do przerwania to było tylko potwierdzenie, że, że było to, że, że nie, nie reagował na komendę, aby włożył ochraniacz do buzi. Jeżeli minął czas przerwy
No jest tutaj trochę kontrowersji, nie? Fame M M A powinno pokazać po prostu nagrania i wtedy to by wszystko rozwiało, że jakie dokładnie było pytanie i wtedy by było wiadomo już.
i, i tam już minął ten czas przerwy i ja mówiłem raz, włóż, włóż ochraniacz do buzi, bo się zdyskwalifikuje, włóż ochraniacz, pro, proszę wręcz o to, a tam nie ma reakcji, no to zawodnik specjalnie szuka czasu, przedłuża, nie może powiedzieć, że mnie nie słyszał, bo mówimy, mamy podpięte mikroporty, to ja bardzo głośno te komendy mówię, więc no, no trzeba znać zasady, że ja zresztą sędzia
Czyli wychodzi na to, że Ju-, Jóźwiak farmazonin. Bo podobno Boxdel mówi, że wyszedł na chwilę i już mu nie pozwolili wrócić, dlatego nie miał jak domknąć tego wszystkiego, że podobno są jakieś takie procedury, że jak wyjdziesz z klatki, no to już musisz iść do punktu medycznego. Tak Boxdel yy, chyba do siebie na kanał wrzucił.
Słuchajcie, e, dziękuję wszystkim za e, dobre słowo. Przepraszam, że nie zostałem w tym, w tej klatce rzymskiej. Ja chciałem tam wrócić, ale ochroniarze, jak już wyszedłem z klatki rzymskiej, to według procedur wysłali mnie już do medyka, bo po prostu musiałem iść do medyka. Chciałem wybiec do swojej trybuny, gdzie mi kibicowali i Nie do końca jestem zadowolony, bo chciałem zrobić tą pełnowymiarową bitwę. Jeszcze Pawłowi mówiłem, chodź, zrobimy luźny boks, trzecia runda. No niestety...
Mateusz Kaniowski, razem ze mną Michał Boxdel Baron, zwycięzca walki, która była ostatnia, ale nie była main eventem.
Dzik Peach.
I teraz pytanie, fajnie, fajnie, promujemy dziczków. Czy ty jesteś szczęśliwy z tej walki?
No nie do końca. Jestem trochę niezadowolony, bo chciałem, żeby nie było gdzieś tam zostawiania tego w rękach sędziów i tak dalej. Bo pierwsza runda, dużo tego clinchu, trochę boksiku, gdzieś tam ten ground and pound. <laughs> Dzięki, dzięki. Pozdro, Miki. Yy, druga runda, znowu gdzieś tam, wiesz, celowałem tym bareczkiem sobie pod przeponę, czułem, że ten jego oddech, ten płynny oddech zamienia się w taki twardy już, stary, wiesz, taki, <laughs> że wiesz,
Weź opinię Najmana o Fame, ja widziałem wczoraj. <laughs> Najman. No, moja ocena gali, nie oglądałem, <laughs> ale kolega mi pisał. <laughs> No to uważam, że o, to w tej walce to było tak i tak.
ja to słyszałem, nie? Tego tylko, to słyszy tylko jakby przeciwnik, nie? No bo to jest bliziutko łóżka mojego.
Najman jest gość. Ja dobra, możemy obejrzeć na szybko Najmana, bo on naprawdę, to jest krótki film. <laughs>
Moi drodzy, krótkie podsumowanie gali Fame M M A siedemnaście. Nie oglądałem jej, ale czytałem komentarze, dzwonili do mnie znajomi, no i z tych komentarzy odnoszę wrażenie, że po prostu...
Ale nie wiem, czy wy wiecie, bo Najman chyba jest z Watachy. <laughs> No bo tu jest taki jakby wilk chyba, nie?
Ale czytałem komentarze, dzwonili do mnie znajomi, no i z tych komentarzy odnoszę wrażenie, że po prostu Łaszczyk rozgromił swojego rywala, po prostu walka do jednej bramki, no zlał frika, no wybił mu walki z głowy. Takie można odnieść wrażenie czytając komentarze. A moje pytanie brzmi, czy wy jesteście pierdolnięci? Przecież osiem sekund dzieliło tego Leszczyka od sromotnej porażki. Wielki sportowiec ponoć, który był o krok od walki o Mistrzostwo Świata, gdyby nie osiem końcowych sekund, przegrałby z Ferrari. O to chodziło. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, walka Bąbel-Jóźwiak. Mówiłem od samego początku, że to nie będzie ta walka.
Ej, ale ciekawa taktyka. On sobie wymyśla w głowie komentarze, no to tak jak ja. E, jak wyjść, że mam rację, a świat się myli? Mówię tak. No, wszyscy mówią, że ta walka wieczoru najgorsza. Że to była najgorsza walka wieczoru, wszyscy mówią. Czy was popierdoliło, ludzie? Według mnie ta walka wieczoru Łaszczyk Ferrari była bardzo dobra. Dużo emocji dostarczyła. Ja uważam, że były gorsze w fejmie walki wieczoru. Na przykład właśnie jakieś nudne zestawienia influencerów. I wszyscy, o, mądrze mówi, nie?
Brzuch Bąbla dojechał przeponę Jóźwiaka i no i po emocjach. A teraz, jeżeli naprawdę chcecie przeżyć emocje, prawdziwe emocje,
Pięć złotych.
to polecam wam galę High sześć, Najman versus Stary Murański. To będą prawdziwe emocje.
A następnie po tej walce,
Dziękuję, Bogumiła. O, koniec kariery? Czy po tej walce będzie koniec kariery Najmana? A nie, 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 nie.
bo jak mawia klasyk, mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy. Tyle ode mnie, dobrej nocy.
<laughs> I kariera dalej trwa. Ojej, ojej, ojej. Nie, ja uważam, że gala była naprawdę solidna. Dlatego nie chcę... Nie, mi się jakoś nie chce wiedzieć, że czterysta tysięcy, bo ostatnia szesnastka sprzedała się powyżej pięciuset. Więc yy, ja wolę poczekać na oficjalne dane, nie? A kto niby gada, że czterysta tysięcy? Skąd te dane są? Że czterysta czterdzieści czy coś? Niech no spojrzę. Nie, ja nie widzę w ogóle takich danych. Nie wiem, skąd ludzie to wyciągają.